Mój jestem kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić. Mój jestem kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić.
Dzień dobry, dzień dobry. Witam na kanale Z uśmiechem przez życie, Van Life Free Life. Jak jesteś pierwszy raz na tym kanale, to na tym kanale Van Life'ujemy, szukamy wolności, no i całe życie staramy się z uśmiechem przez życie. Sobota, kawka wlatuje. To jest to. Uwielbiam kawę. Co dzisiaj będziemy robić? Ogólnie stwierdziłem, że musiałbym chyba zmienić nazwę kanału, ale co <laughs> tydzień <laughs> albo co miesiąc. No, jak wiecie, to lubię też gotować. E, lubię inne rzeczy, mam dużo pasji, dużo hobby, ale do rzeczy. Potrzebne nam będzie dzisiaj siekiera. To tam się potem dowiecie, dlaczego siekiera. Zobaczcie, co tu wisi. Polędwiczki. Jak wiecie, albo nie wiecie, przepraszam, że tak mówię, bo nie wszyscy mnie oglądają. Lubię wędzić, lubię gotować, piec chleby też. To jest takie moje dodatkowe rzeczy, a oprócz tego jestem masażystą, więc dobrze ugniatam te ciasta. No, ale do rzeczy. Jedziemy dzisiaj do Jakuba, na byłe moje mieszkanie i będziemy wędzić, będę mu pomagać wędzić dzisiaj ryby, a ja przy okazji sobie uwędzę polędwiczki. No i nie będę tam już kręcić, bo pokazywałem to na poprzednich vlogach, więc ewentualnie jakieś przebitki ładne wam dam, e, powiedzmy tej wędzarni, e, kto nie widział e, i już. Dzisiaj, dzisiaj jest najważniejszy dzień. Tak, Oli? Dzisiaj jest twój dzień. Dzisiaj będzie socjalizacja.
Dzisiaj jedziemy z Oliwką na szkolenie. Takich szkoleń będzie cztery. Na pewno dzisiaj nie będę nic nagrywać też na szkoleniu, dlatego że chcemy się skupić ogólnie na e, jakby wszystkich aspektach jej wychowania, tak? No, może jakąś przebitkę dam, zobaczymy, chyba że Ania będzie po prostu akurat z nią trenować w pewnym momencie, no to coś tam nagram. No i co jeszcze będziemy robić, to, to wam nie powiem, bo scenariusz pisze się sam. Dobra, ja dopijam kawę i lecę do Jakuba i będziemy wędzić. Zobaczcie, co dzisiaj będzie wędzone. Taki sumik i takie pstrągi. Polędwiczka wsiadła. Pokażę wam. Tu miałem piec chlebowy. dwieście sztuk szamotu. Profesjonalna robota przez mojego znajomego. Gościu osiemdziesiąt lat, zna się na tym. A tak wygląda z zewnątrz cała wędzarnia. No, powoli dymek poszedł. Obsuszamy mięso, to trochę jeszcze potrwa, ale będzie git. Fajnie się rozpaliło i spoko. Najważniejsze, pamiętajcie, rozpalajcie naturalne drzewo, żadnych kurczę rozpałek, niczego, bo to wszystko popsuje. Ma być zdrowo. A czy wędzenie jest zdrowe? Naturalne chyba tak. No więc wparowało wszystko już. Polędwiczka, pstrąg, sum. Działamy. Dzisiaj, dzisiaj powoli będziemy się pakować do podróży. Lecimy na puszczę. Co jeszcze dzisiaj? Dzisiaj obiecane, myślę, że wlecimy na chwilę do kolegi. Pokażę wam pokrótce sauny. Od dzisiaj poruszamy się tylko tym samochodem, czyli naszym kamperkiem z karetki. Jak jesteś pierwszy raz na tym kanale, tak on wygląda. A tu <laughs> wytłumaczę wam, jak dojadę na miejsce do puszczy, co to jest i co z tego chcę zrobić. To są dwie takie rury. Powiem wam, kupiłem sprzęt w dwa tysiące piątym roku i to są takie podstawy. W dwa tysiące piątym roku i Narodowy Fundusz Zdrowia oczywiście zawsze coś wymyśli. Nigdy to nie było używane. Naprawdę nigdy. Dzień dobry, przyjdź do mnie. No, co jeszcze? Wyjeżdżamy jutro. Po drodze zahaczamy e, szkolenie dla Oli. Jedziemy do szkoły. E, będziemy się szkolić. Potem co? Lecimy e, do puszczy. No i tam będziemy ogarniać sobie. Troszeczkę rzeczy muszę spakować. Między innymi też wziąć piłę.
Żeby pokosić. Zobaczcie, ona to już jest chętna już. A, on broi, ciągle broi coś. No. Więc lecimy zobaczyć saunę. Aha, i po drodze jadę jeszcze do paczkomatu odebrać zapas kawy. No i tam innych rzeczy. Właśnie przyszły es em esy. Paczki odebrane. T-Rex, inaczej też mamut, można powiedzieć. Kto wie, do czego to używaliśmy. Remoncik. I remonciku czas dalszy. Aj, nie będę wkładać tego. A tu zapas kawy. Więc pokażę wam kawki. My lubimy tą Vernano najbardziej, dlatego są dwie. A tu wzięliśmy tym razem na spróbę jakieś inne. Kimbo. Też takie niby lepsze zawsze są. Aha, i tą Pellini ogólnie piliśmy już też. No. Znudziła mi się Segafredo, znudziła mi się Lavazza i tyle. Kołki kupiłem. I zobaczcie, co tutaj mam. Kołki drewniane. Zobaczycie, co będę montować w puszczy. No. To nic, powoli będzie trzeba się pakować. Jutro ruszamy. Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj dzień wyjazdu. Zobaczcie, auto całe zapakowane. Nie mam nawet gdzie garnka wsadzić. Na razie jest taki bajzel. Ale wszystko ogólnie ogarniamy. Jak przyjedziemy na miejsce, będziemy porządkować. Te rzeczy wszystkie musieliśmy wziąć. Patrzcie, drukarka, pierdoły, tu pies zaraz wskoczy. Tu mamy jeszcze komputery. I lecimy, lecimy, lecimy. Ale jest radość, jest radość, jak zawsze wyjeżdżam ogólnie, yy, nie wiem, pakuję się, to już czuję, kurde, że jestem gdzieś tam na wczasach i już lecimy po prostu na ten dzień. Widzimy się w puszczy. A nie, może coś tam e, nagram, pokażę wam e, ze szkolenia. Najpierw będziemy szkolić, jak będzie chwila, to jakieś fotki wam walnę. Driverka moja. Trzeba kiedyś ogarnąć ten wjazd, bo zawsze jest tak wąsko. Jeszcze rowerki. O, nowy gagatek. O, zobaczcie, jak szybko, blisko przyszło. Dobra. Ała, pokrzywy. Zobaczcie, działeczka już skoszona traktorkiem, a resztę będę musiał <laughs> ja to wykosić. Ale działamy. Ostatnio byliśmy w czerwcu. Tu nie jest wykoszone, bo niby rosną trawy, ale nie wiem, czy rosną, zaraz sprawdzimy. Ognisko. A, niestety.
Płatku, nic nam nie urosło.
Nie ma, no urosło zielsko. Szkoda, że Darek tego tu nie skosił. Ale nic, pojedziemy sami. Trzeba rozpakować auto. Wszystko zarosło od czerwca. Ale jest radość. Jest radość, nie? Gdzie jesteśmy? Nie wiedziałaś nawet, gdzie jedziemy. No.
No i co?
Ale tu przynajmniej nie muszę kosić. Tu tyle sobie ogarnę. Jak Oli? Fajnie?
Gdzie ty jesteś? Halo?
No, to czas rozpakowywać ten Majdan.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Ale może najpierw jakieś piweczko. Aniu, piweczko czy kaweczka i Napoleonik? Kawa z ekspresu i Napoleonik. Co, tu też nie urosło?
Jedna tylko, ale taka...
A, to myślę, że trzeba to wychrzanić. Było dwadzieścia stopni zimą i po prostu trawy nie przetrwały, pomimo że były przykryte. Farba nie odpada. Jak chcecie, to zobaczcie. O, to ptaki. Jak żeśmy malowali z pistoletu. No i spoko, zobaczymy, co tutaj się dzieje. Zadziało się coś. Oj, oj, oj. Coś tu się tam zadziewa. Tu się coś poprężyło. I tu. Ale patrzcie, tu nie było tego kleju mamuta. To muszę poprawić. Dobra. Tak ogólnie jest ok. Czyli tu i tu sprawdzimy. Tu trochę kleju było, ale tu, ale tu nie było. No to tu przykleimy, nie ma problemu. Kleju mamuta mamy bardzo dużo. I tak wygląda nasz domek. Będziemy wywalać chyba tą ścianę. Może zobaczymy na tym vlogu. <laughs> Ogólnie przyjechaliśmy na cztery dni. Wyjedziemy, ale już może chociaż rozwalimy to i będziemy tutaj działać, remonty. Pokażę wam w końcu te panele winylowe, które kupiliśmy inne, bo w końcu im wam tam patrzyłem na vlogach, mówiłem, że pokażę, a nie pokazałem, nie? No, tak wygląda kuchnia odmalowana. Jak ktoś jest pierwszy raz na naszym kanale, wszystko praktycznie tutaj działa. To też będziemy chcieli w ogóle wywalać całkowicie, nie? I te ściany robić inaczej, żeby było tak troszeczkę nowocześnie. No i jak ktoś jest pierwszy raz na tym kanale, to za chwilkę też opowiem e, na spokojnie, co będziemy już robić, gdzie, co i jak z domkiem nowym na wynajem. Pracę trzeba sobie dawkować, więc wpada kawka, Napoleonik. W międzyczasie mam tutaj różne rzeczy, czyli robiłem kiszonki. Pokażę wam dla nowych osób, gdzie to przetrzymuję. Mam taką zakopaną beczkę.
Ela, Kasia, Zosia, Weronika, do mnie. Czy to nie jest cudowne? Własne krowy mieć. Żartuję, ale one nam dają mleczko. Oli, jesteś zazdrosna? Dotknąłem się właśnie pastucha. Nie jest pod prądem. Chodź. Co? Zazdrosna, co? No chodź, chodź. No chodź, daj się pogłaskać, chodź. Przejdę tam do ciebie. Ach, chodź. Nie bój się. No, to są krówki, które dają nam mleko. I jest tu po prostu cudownie. Ja dziś jestem tak szczęśliwy, że przyjechałem tu. Czuję się tutaj dobrze, a jak się człowiek czuje dobrze, no to jest super. A propos, na tym szkoleniu byliśmy, a naprawdę tam nie ma czasu, żeby coś nakręcić. Naprawdę sorry. Pokażę wam może jedną fotkę, jak jest w kagańcu, bo musi być w kagańcu czasami, gdy spuszczane są wszystkie psy, no bo ona jest mało, a tro, <laughs> mało, trochę agresywna do innych. A powodem jest tego, że jak miała trzy miesiące, została zaatakowana przez psa i dlatego ją socjalizujemy, ale jest już coraz lepiej, więc jesteśmy troszkę szczęśliwi. Fajnie, nie? Oj, posłuszna jest, wykonuje ogólnie, bo to jest szkolenie typowo z posłuszeństwa, wykonuje wszystkie polecenia, więc jest super. I te polecenia ogólnie wam pokażę, czego się ona nauczyła, co potrafi, a głównie chodzi o to, żeby się spotykała z innymi psami w swoim wieku i też dużymi psami, nie? Bo to jest najważniejsze. Dobra. Ja idę jeszcze troszeczkę coś porobić, potem widzimy się przy beczce, a potem skoszę resztę, może troszkę połowę dzisiaj, połowę jutro, bo dzisiaj już jest wieczór, ale rozłożymy sobie po prostu wszystko na wszystkie dni. I będziemy burzyć prawdopodobnie ścianę e, przez te cztery dni. I potem jedziemy na dwa dni na chwilę do domu i potem znów wracamy i potem znów na szkolenie i z powrotem wracamy, więc na razie urzędujemy, do końca sierpnia mamy wolne. A co się okaże ogólnie, gdzie będziemy jeszcze kursować, gdzie może kamperem pojedziemy na noclegi jakieś gdzieś tu okolice wam pokażę. No i może wyskoczymy też sobie na parę dni nad morze, ale nie wiem dokładnie, więc bądź z nami, subskrybuj i ciśnij dzwoneczek, a będziesz na bieżąco. Polanka skoszona. Tyłem zajmiemy się jutro, a teraz idziemy do naszej beczki. Ja sobie pozwolę wybrać troszeczkę tego igliwia, żeby nam nie wleciało do środka. Tak, Oli? Razem żeśmy kopali tą ziemiankę naszą, tak?
O, no powiem wam, że jest gnój. Jest gnój, nie? Bo i tak nie było. A w marcu to robiliśmy. I tradycyjnie myślałem, że ktoś idzie. I tradycyjnie ciężko otworzyć to, ale to znaczy, że dobrze. Tak, Oli? Musiałem się cofnąć do samochodu. Lekturę trzeba schować. Więc tak. Nie wiem, czy coś będzie widać, ale zaraz sprawdzimy. Tak, Oli? Sprawdzimy. No powiem wam, że jest to wszystko fajne, chłodne. Woda też wszystko super. Nasze mięso jest też ok. Dosyć głęboko tutaj jest. Ale już co? Chowamy nowe zapasy.
Co wy już tam robicie? Ja was jeszcze tam słyszę.
Smalec.
Gdzie myszka?
Nasza kryjówka. Kiszonki. To mam e, z marchewki. Lecimy. Tu mam kalafior, kiszonki. Kiszonki są zdrowe, a najlepiej jeszcze jak je sami zrobicie. Marchewka. Dobra, nie będę was zanudzać. Czosnek mega. Ja ogólnie to wszystko powkładam. No i idziemy na spacer. Tutaj powkładałem czosnek z papryk. Nie, to są same jabłka. Same jabłka. Można ukisić. Super sprawa. No. Badaliśmy, jaka temperatura tutaj jest, mniej więcej osiem stopni i pasuje. Lecimy dalej do naszych zadań. Tak mamy codziennie. Czaple, żurawie. A najlepsze są poranki. Zamiast koguta nadają właśnie żurawie.
Mamy nowy dzień. Byliśmy w lesie, zaraz wam pokażę. Żeby nie było, że jestem gołosłowny. Zobaczcie. Macie pełno jagód. No. I szajbusa latającego. <laughs> Ty zbieraj jagody. Zobaczcie. Naprawdę jest późno, a jest pełno jagód. Szok. Jest, można powiedzieć, lipiec, gdzie w lipcu już ogólnie jagód przeważnie nie ma. Wyjątkowo wszystko się pomieszało. Jest dużo jagód. Jutro będziemy i dzisiaj może jeszcze zbierać. A już wam pokazuję. Mam farbę, mam pędzel. Zaraz zobaczycie, co będę działać. A tutaj na tej szerokości ogólnie chcę poprzyczepiać wkręty i chcę zrobić taki żagiel, który pójdzie w tą stronę. No i potem jest farba i pędzel, żeby ogólnie pomalować te słupki, które przywoziłem. Zaraz wam pokażę. Pochowałem wszystko, bo co chwilę pada. O, te słupki chcę przemalować, chcę je wbić potem w ziemię. No i chcę po prostu, żeby ten żagiel szedł sobie, tam na jakieś gumy pozaczepiam czy coś, nie? A tu wam pokazuję, tam nie chowałem już tego. Zrobiłem tylko dziś, wczoraj tą wycinkę tutaj, jak pokazałem. Tam jeszcze nic nie wycinałem, bo dzisiaj jest niedziela, więc dajmy sobie spokój. Tutaj są takie też długie rury. I to ogólnie jest taki tak zwany tor do nauki chodu rehabilitacyjny. Potem to rozstawię, to wam pokażę. Ja po prostu z tego chcę zrobić takie podpórki, takie koziołki, a przyszłościowo ogólnie chyba zrobię po prostu duży blat i będzie fajny duży stół z tego, więc trzeba wykorzystać. Przez dwanaście lat w firmie tego praktycznie nie korzystałem. Nie było potrzeby takich pacjentów, bo zawsze pionizujemy i rehabilitujemy praktycznie e, własnymi siłami, a nie używamy toru do nauki chodu. No, będę jeszcze chciał chyba beczkę sobie mm, drugą zakopać, żeby mieć tych beczek więcej. Dla nowych osób, no tu też trzeba wykosić. Tu będę chciał gromadzić drzewo troszeczkę, więc też muszę ładnie uporządkować. Ta beczka będzie wykorzystana. Na razie zrobię taką prowizoryczną swoją wędzarnię tutaj, a potem jak już tak fajnie się to wszystko tutaj infrastruktura zrobi, to, yy, to ogólnie wtedy będzie yy, już tak profesjonalnie. Czekajcie, bo ogólnie słucham sobie różnych czasami podcastów albo szkoleń, coachingów. <laughs> Pytacie się często, dlaczego mam tyle uśmiechu i ciągle radości. Po prostu Staram się ładować się takimi rzeczami i także też z pozytywnymi osobami często funkcjonować. A jak ktoś jest negatywny ogólnie, no to tą aurę jakąś prze-, przeniesie praktycznie dla, na was też, więc y, najlepiej y, mieć po prostu, otaczać się wkoło zajebistymi ludźmi. Y, Co nie znaczy ogólnie, że muszą być, nie wiem, bogaci czy cokolwiek, bo to właśnie tym bardziej nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby po prostu to, co mają w sercu i w duszy ogólnie, jak im gra, no to i wam też będzie grało. <laughs> Zanim zajmę się robotą, tutaj będziemy wyrównywać ten teren. Będziemy robić szklanki na podpory do domku, który będzie miał długość dziesięć metrów. To będzie domek modułowy, jest już zamówiony. Koniec sierpnia, początek września on tutaj wjedzie. W poniedziałek jedziemy zawieźć jeszcze resztę dokumentów do zgłoszenia, bo czegoś tam brakuje. Jak zwykle urzędy po prostu chcą kasę za mapki, gówna i pierdoły. Tam gdzieś będę chciał ustawić saunę. A propos tych saun. No, nie wiem, czy mówiłem. Po prostu nie było, już sprzedał. Mam fotki, może jakieś tu wrzucę, ale te fotki to tam nie oddają, po prostu poczekamy, aż jakieś nowe wyprodukują, więc spoko. Balia tutaj też prawdopodobnie wleci. Będziemy przekopywać w ogóle działkę tutaj też, żeby zrobić infrastrukturę odnośnie wody, bo też wodę musimy tutaj doprowadzić i stąd będziemy doprowadzać kanalizę tam do szamba. Ten domek będziemy obudowywać drewnem, ale na razie się wstrzymuję, bo są inne inwestycje. W środku, w środku ogólnie mówiłem, że będziemy tą ścianę burzyć. Chyba nie będziemy jej burzyć, bo za dużo zaburzymy po prostu tam w środku rzeczy i nie wiem, czy będziemy mogli to ładnie, fajnie wykończyć. Więc zobaczymy jeszcze, zrobimy tam tę ścianę i no po, po kolei. Ja postaram się może tam coś odkryć, zobaczyć, co jest, bo ja nie wiem, czy ta ścianka też nie podpiera po prostu sufitu i to może być problem, bo nad tym się nigdy nie zastanawialiśmy. No. Tam będą mogły powstawać jeszcze na przykład kampery. Właśnie jeden kamper przyjedzie na dniach, może wam pokażę. Eee, no znacie tego kampera już z mojego vloga. Tam będą mogły kampery też wjechać w narożnik ogólnie, chociaż tam przyszłościowo będziemy stawiać albo nowy domek jeszcze. Zobaczymy. I tu prawdopodobnie zrobimy taką dużą altanę i tu gdzieś zrobimy ognisko ogólnie, że będzie też fajnie. Tam sobie jakoś ogrodzę, zrobię sobie po prostu składowisko drzewa.
Działka fajnie wygląda, jak jest wykoszona i w ogóle nie wiem, czy oglądacie nasze vlogi. E, nie wydawało się, ale zobaczcie, jaka ściana się zrobiła teraz zieleni. Jak byliśmy tu chyba w maju, to jeszcze tak zielono nie było, więc jest naprawdę fajnie. No, a tam chcemy sobie zrobić żagiel, bo na razie nie chcę zrobić tarasu ani nic, bo na razie po prostu stwierdziłem, że nie ma takiej potrzeby, bo jak już chciałem, to praktycznie całą przyczepę e, zadaszyć, ale no dach jest tak fajny i wszystko, nic nie przecieka, wszystko sobie oddycha, więc spoko ogólnie. Myśleliśmy, żeby za tą działką właśnie też postawić kampery i odkupić po prostu działkę. A z tej strony tak sobie myślałem, żeby może ogródek zrobić ogólnie za tymi drzewami, taki ekologiczny, ale to już tak wybiegam bardzo przyszłościowo. Będziemy jechać na pewno jutro do Drezdenka i do Strzelec, więc zobaczymy ogólnie też jakieś, chciałbym pigwę, uwielbiam nalewkę z pigwy, więc krzaki pigwy byśmy fajnie zasadzili, jakby była taka możliwość, to by było super ogólnie. Te drzewa wszystkie ogólnie będę chciał popodcinać. Tata ma maszynkę do rozdrabniania gałęzi, więc to się wszystko fajnie ususzy. Zrobimy taki kopiec, a w ogóle to jest fajne na rozpałkę do ogniska. W sumie nawet nie wiem, czy tego ogniska już nie przeniosę. Zobaczcie, pasażera na kapę mamy. Hej! No, jak zwykle pada, ale zdążyłem. Schowałem rowery. O, pomalowane. <laughs> Tak to jest, w niedzielę nigdy nic nie róbcie, bo nic nie wyjdzie. Dobra, jest okej. Dzień za dniem leci. Ten vlog już jest bardzo długi. Dojechał do nas kamper. Jak wiecie, rodziców. Naprawdę przetestowaliśmy go tutaj, fajny. I tak wygląda ogólnie nasz żagiel. Miał być przy domku, ale ciężko było zaczepić do domku. Nie ma tam jakby drewnianych y, takich wsporników, więc też przewierciłem się w sumie na wylot. Też nie będziemy ogólnie y, robić, y, obijać drewnem i już. Zobaczcie, dostałem, dostałem od Marcina z Sieradza y, takie beczki fajne. To jest beton, a wygląda fajnie jak imitacja drewna. Basen wleciał, ale coś słabą wodę mamy, więc nie wiem, zobaczymy, będziemy coś organizować i dziurkę zobaczyłem, więc muszę to zakleić. Ale żagiel jest fajny i takie samo coś będziemy robić tam. Ja się z wami w tym vlogu żegnam. Miłego dnia, uśmiechu na co dzień wam życzę. Trzymajcie się, hej. Zapraszam na następny vlog. Następny vlog też będzie z puszczy, więc jak jesteś ciekaw, co tu będziemy robić, potem prawdopodobnie będziemy wyjeżdżać gdzieś tam nad morze albo w kierunku gdzieś tam, nie wiem, puszczy. Zobaczymy. Hej!